Mam przyjemność zaprezentować Państwu niezwykły osiemnastowieczny portret wykonany w technice pastelu. Ten wyjątkowej urody wizerunek ukazuje Karola Krystiana Wettyna, jednego z synów króla Augusta trzeciego. Karol Krystian Wettyn posługiwał się tytułami Królewicza Polskiego, Księcia Saskiego oraz Księcia Kurlandii i Semigalii. Portretowany został przedstawiony jako kilkunastoletni młodzieniec w aksamitnym, haftowanym złotem szóstokorze w kolorze rubinowym. Przepasany jest błękitną wstęgą z gwiazdą Orderu Orła Białego na piersi. Książę otrzymał to odznaczenie w tysiąc siedemset trzydziestym piątym roku, w wieku dwóch lat. Oblicze młodzieńca jest bardzo delikatne, oczy duże, szaro-zielone, pełne usta, na głowie peruka w stylu Ludwika piętnastego. Ten wykonany około tysiąc siedemset sześćdziesiątego roku portret cechuje niezwykła maestria wykonania. Autorem dzieła jest zapewne któryś ze znakomitych pastelistów działających ówcześnie na dworze drezdeńskim. Jest to bez wątpienia portret wybitny, niezwykle cenne polonikum, a także jeden z ciekawszych pasteli, które wzbogaciły w ostatnich latach polskie zbiory publiczne.